W naszych wędrówkach audycji w sportowym rytmie czasami mówimy o różnych dyscyplinach sportu, zaglądając do różnych ośrodków. Dziewiątka Amica Wronki to jest klub mający znakomite osiągnięcia, jeśli chodzi o kręglarstwo klasyczne. Klubem dowodzi pan Maciej Kląskała. Panie prezesie, klub już ze sporą kręglarską tradycją.
No tak, w dwa tysiące szesnastym roku obchodziliśmy czterdziestolecie, także czterdzieści cztery lata istnienia za nami. Natomiast no, tradycje kręglarskie we Wronkach sięgają wielu, wielu lat do tyłu. W dziewiętnastym wieku de facto kręglarstwo we Wronkach istniało. Były trzy, trzy kręgielnie. Po wojnie w siedemdziesiątym szóstym roku rzemieślnicy wronieccy zbudowali dom rzemiosła i tam postawili cztery tory kręglarskie i od tego tak naprawdę zaczęła się ta współczesna tradycja.
Wiadomo, że do Wronek, do liceów, do szkół przyjeżdżają młodzi piłkarze niemal z całego kraju. Jak to wygląda w kręglarstwie? Też potraficie zainteresować młodych i to jest duża rozpiętość wiekowa, jeśli chodzi o właśnie klub Dziewiątka Amica?
To znaczy od kilku lat, kiedy postawiliśmy też na drużyny seniorskie, zaczęli do nas przyjeżdżać zawodnicy z różnych regionów, chociażby z Sierakowa, Bartosz Kruk, który w tej chwili do Bundesligi będzie zasilał drużynę z Berlina. No jest wychowankiem Wrzosu Sieraków, a gdzieś tam w, do, do nas trafił i u nas można, można powiedzieć rozwinął skrzydła w ostatnich latach. Mamy w tej chwili w drużynie Mateusza Goździka z Tomaszowa Mazowieckiego, który, który studiuje w Poznaniu, także też, też jakby wybrał Wronki jako ten klub, w którym chce się dalej rozwijać.
No ale tak dopytam, czy są te juniorskie sukcesy w wykonaniu waszych wychowanków?
No, jeśli chodzi o ka- wszystkie młodzieżowe kategorie wiekowe, to przywozimy medale. Ponad sto medali w ostatnich kilku latach z różnych kategorii wiekowych udało nam się zdobyć.
I oczywiście macie także drużynę ligową, która jak zakończyła poprzedni sezon, ten ostatni rozgrywany?
No, no, drużyna męska jest wicemistrzem Polski, drużyna żeńska na ten moment nie łapie się na podium. Ciągle czekamy, aż młode zawodniczki nabędą wystarczającego doświadczenia i zaczną również wchodzić na podium Mistrzostw Polski.
To słuchaczy, kibiców może zainteresować, jak taki klub kręglarski funkcjonuje. To są jakieś systematyczne treningi bliższe zawodowstwu, macie swoją kręgielnię, spotykacie się systematycznie. Jak to wygląda?
Jeśli chodzi o to, gdzie się spotykamy, no to jest gminna kręgielnia, obiekt jest gminny, natomiast całe życie sportowe tworzy dziewiątka Amica Wronki na tym obiekcie. Trenujemy dwa razy w tygodniu, znaczy od, od kategorii młodzika do seniora to są dwie, dwa treningi w tygodniu. Seniorzy trenują indywidualnie raczej, natomiast kategorie młodzieżowe od dziecka do juniora mają wsparcie trenerskie, mamy instruktorów. Normalnie jak, jak wszystkie inne dyscypliny zatrudniamy tych instruktorów, staramy się, żeby te treningi były systematyczne, urozmaicone.
Sport bardzo rodzinny, czy też penetrujecie różnego rodzaju środowiska szkolne, na przykład, żeby pozyskiwać kolejnych chętnych do gry, czy zwyczajnie tych chętnych już nie potrzebujecie, bo jest komplet?
To znaczy w tej chwili mamy taki lekki dołek i, i musimy zrobić taki nowy, nowy, szerszy nabór. Współpracujemy głównie ze szkołą numer jeden we Wronkach, bo tam nie ma sali gimnastycznej i to tak trochę, tro, trochę można powiedzieć jest dla nas szansa, no bo, no bo szczególnie w tym okresie jesienno-zimowym chętnie za-, przychodzą na kręgielnię i tam mamy najwięcej zawodników jakby z tej szkoły. Natomiast inne szkoły też korzystają z kręgielni, też przychodzą na, na różne zajęcia i no, staram się jakby tam wyłapywać tych, którzy mają ten, tą koordynację ruchów dla, dla, dla naszego sportu przewidzianą.
Ile osób jest zaangażowanych, no tak profesjonalnie w działalność Dziewiątki Amiki Wronki, jeśli chodzi o uczestnictwo w poszczególnych drużynach, o działania organizacyjne?
Znaczy, członków mamy zarejestrowanych sześćdziesięciu, to są od kategorii powiedzmy młodzieżowych do, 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 do seniora. Natomiast jest jeszcze spora grupa dzieci w wieku tam do dwunastu lat, których jakby nie rejestrujemy, traktujemy ich trochę jako takie jeszcze przedszkole kręglarskie. Ja myślę, że około osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu zawodników w tych wszystkich kategoriach wiekowych trenuje.
Mamy nadzieję na ciekawą rywalizację w Superlidze Kręglarek i kręglarzy klasycznych. Jak mówiliśmy, mocna w Wielkopolsce dyscyplina sportu. Najbliższa kolejka, ta premierowa w Superlidze Pań, między innymi o dwunastej w niedzielę spotkanie Alfy Wektor Tarnowo Podgórne z Tucholanką, a także wspomnianej w ostatniej rozmowie dziewiątki Amiki Wronki z Czarną Kulą Poznań, a w Superlidze Męskiej także w najbliższą niedzielę trzynastego września w samo południe w Lesznie Polonia walczyć będzie z dziewiątką Amiką Wronki. W Sierakowie o jedenastej Wrzosy podejmie ekipę kręglarzy Startu Gostyń, a Alfa Wektor Tarnowo Podgórne już w sobotę dwunastego o jedenastej zmierzy się w meczu no niemalże na szczycie z Czarną Kulą Poznań.
Siedem minut pozostaje do godziny dziewiętnastej. W audycji w sportowym rytmie po chwili muzycznego oddechu porozmawiamy o wczorajszym Narodowym Dniu Tenisa.